Witam Was serdecznie na moim kanale Natalia Samarec, Zdrowie, Uroda i Fitoterapia. Dzisiaj kolejny filmik o tym, jak usprawnić pracę naszych naczyń krwionośnych i porozmawiamy o tym, jak przygotować i jak stosować do wewnątrz i zewnętrznie intrakt z owoców kasztanowca na żylaki i na pajączki. Ogólnie wyciąg z owoców kasztanowca w medycynie naturalnej jest bardzo popularny, jest bardzo znany i poleca się przy niewydolności żylnej, przy żylakach, przy pajączkach i ogólnie przy zaburzeniu krążenia w kończynach dolnych, chociaż ogólnie na cały układ żylny będzie bardzo pozytywnie wpływał. To wspaniałe drzewo, kasztanowiec, w fitoterapii jest bardzo cenne i takim surowcem leczniczym są i kora młodych gałązek, i kwiaty, i liścia, i owoce, i nasiona, które my z Wami ogólnie nazywamy kasztanami. Owoce kasztanowca zawierają wiele substancji aktywnych, takie jak flawonoidy, escyny, kumaryny, garbniki i tak dalej. I to one mają tak niesamowity wpływ na nasze zdrowie. Przede wszystkim uszczelniają i wzmacniają ściankę naczyń krwionośnych. Powodują, że ścianka naczyń jest bardziej elastyczna, a to znaczy, że jeżeli jest jakiś troszeczkę zastój występuje po tym, po tym rozciągnięciu żył, one wracają do normy. I to jest bardzo istotne, żeby te właśnie naczynia, te ścianki były i elastyczne, i jednocześnie, żeby były bardzo mocne. I właśnie wyciąg z kasztanów będzie bardzo fajnie na tą ściankę naczyń krwionośnych wpływać. Bardzo fajnie usprawnia się przepływ krwi, a to znaczy, że nie będą dodatkowo tworzyć się pajączki. Zapobiega też tworzeniu się zastojów, obrzękom, pojawianiu się bólu w kończynach dolnych, zwiększa napięcie tych żył naszych, jakby regeneruje, odbudowuje ściankę żylną, zapobiega upośledzeniu zastawek żylnych. Zmniejsza też uczucie ciężkości w nogach, jeżeli ktoś bardzo długo siedzi lub bardzo długo stoi i pod koniec dnia takie uczucie zmęczenia i ciężkości powstaje. I ogólnie jest zalecany i wskazany dlatego, by usunąć uczucie zimna przy zaburzeniu krążenia w kończynach. Jak taki wyciąg trzeba zrobić? To jest bardzo istotne, na co trzeba zwrócić uwagę. Zalewamy rozdrobnione świeże kasztany, te, które akurat w tym okresie zbieramy, październik, listopad, i takie kasztany rozdrabniamy i zalewamy gorącym alkoholem. Bardzo istotne, by był gorący, bo właśnie on dezaktywuje enzymy, które w kasztanach się znajdują. A te enzymy, po tym jak rozdrobnimy kasztany, to one właśnie mieszają się z tymi składnikami aktywnymi i niestety niszczą te aktywne związki. Żeby tego nie było, zalewamy gorącym alkoholem, które nam te wszystkie enzymy zneutralizuje. Dodatkowo, kiedy kasztany są Rozdrobnione, a alkohol jest gorący, to on lepiej będzie penetrował cały surowiec i będzie wydostawał te wszystkie składniki aktywne, które później będą regenerować nasz organizm. Jakie potrzebne są proporcje? Proporcje zwykle się stosuje jeden do trzech. Wystarczy zapamiętać proporcje i zawsze sami sobie dopasujemy ilość alkoholu do ilości kasztanów. Jeżeli bierzemy sto gram kasztanów, to będzie nam potrzebne trzysta gram alkoholu. No trzysta gram alkoholu to gdzieś mniej więcej trzysta dwadzieścia mililitrów będzie tego alkoholu, ale tak naprawdę mniej więcej, jeżeli ktoś będzie miał trzysta, trzysta dwadzieścia, no będzie w porządku. Trzeba kasztany dokładnie umyć, trzeba ich osuszyć, najpierw pokroić, tak jak widzicie u mnie na zdjęciu robiłam właśnie specjalnie, żeby pokazać, że najpierw ich trzeba pokroić na drobniejsze kawałki i później w mikserze bardzo fajnie i bardzo szybko możemy to rozdrobnić i takie już rozdrobnione kasztany będziemy za-, zalewać gorącym alkoholem. Jeżeli chodzi o alkohol, na co trzeba zwrócić uwagę? Ja osobiście mam kuchenkę elektryczną i dlatego nie ma żadnych problemów, żeby alkohol podgrzewać. Państwo, jeżeli macie gazową, uważajcie, bądźcie bardzo ostrożni, żeby te opary alkoholu Wam się po prostu nie zapaliły. Także podgrzewamy alkohol i zwykle gdzieś wykorzystuje się temperatura od sześćdziesięciu nawet do osiemdziesięciu stopni. Zalewamy i zostawiamy w słoiku na czternaście dni. Codziennie trzeba ten słoik wstrząsać. Ja Wam pokażę, jak to wygląda. Mam nadzieję, że będzie Wam widać. Tak wygląda na przykład u mnie przygotowany, zalany alkoholem ten rozdrobniony owoc kasztanowca. Jak zamykamy szczelnie, to możemy później sobie bardzo fajnie to pomieszać. Dobrze, jeżeli kilka razy w ciągu dni, w ciągu dnia przez te czternaście dni sobie właśnie mieszamy. Trzymamy to w jakiejś zamkniętej szafce. Po czternastu dniach trzeba to przecedzić i przelać w jakąś butelkę z ciemnego szkła. No ja mam takie butelki, podpisuję sobie, co mam w tej butelce i w takich butelkach później przetrzymuję. Mogą być oczywiście mniejsze w zależności od tego, ile będziemy tego robić. Natomiast warto zrobić na całą kurację. Jeżeli ktoś robi pierwszy raz, no to można zrobić mniejszą porcję, ale ogólnie cała kuracja jest od dwóch do sześciu miesięcy, także można sobie zrobić od razu taką większą porcję. Jak prawidłowo stosować? Trzeba to pić do wewnątrz, jeżeli używamy, to dwa razy dziennie po pięć mililitrów. Taka mała łyżeczka. Można dodawać do wody, do niedużej ilości pięćdziesiąt do stu mililitrów wody, wlać tam te pięć mililitrów naszego ekstraktu i po prostu wypić między posiłkami rano i wieczorem. Kolejna wskazówka to jeżeli chodzi o stosowanie zewnętrzne.
Stosujemy smarując te problematyczne miejsca, najlepiej smarować przed snem. Wszystko, co jest rozgrzewające, wszystko, co jest z alkoholem, lepiej stosować wtedy, kiedy już nie wychodzimy na zewnątrz, kiedy później no, kładziemy się do ciepłego łóżka. Także najczęściej robimy to wieczorkiem przed snem. Bardzo istotnym też jest, w jaki sposób to robimy. Jeżeli ktoś ma żylaki, to nie poleca się ogólnie żylaki mocno masować. Najlepiej, jeżeli w ogóle nie będziemy robić masaż, tylko będziemy bardzo delikatnie smarować w kierunku od dołu ku górze, tak jakby w kierunku do serca. Na ręce Wam pokażę, tak od paluszków do góry i na rękach, i na nogach, bo ktoś może będzie chciał też ręce smarować, jeżeli ktoś ma zaburzenia krążenia i na przykład ręce mocno marzną, też można. Natomiast szczególnie na nogi zwracamy uwagę, na pajączki, na marznące stopy. Wieczorkiem przed snem smarujemy w kierunku od palców do góry i jeden raz dziennie. Dwa tak naprawdę sposoby na stosowanie jednego przepisu. Oczywiście można też robić różne inne maści z kasztanów, które nie będą zawierały alkoholu, bo bardzo często powstaje takie pytanie, czy taką, taki ekstrakt e, można smarować na naczynka na twarzy. Teoretycznie można. Dlaczego mówię teoretycznie? Bo ogólnie na naczynka, czy to na twarzy, czy to na nogach, będzie to bardzo dobrze działało. Ale skórę na buzi my mamy bardzo, bardzo delikatną i wiele osób ma ją bardzo mocno wysuszoną. Jeżeli stosować jeszcze taką, taki ekstrakt alkoholowy, to skóra wysuszy się jeszcze mocniej. I dlatego no, nie zawsze jest wskazane. Jeżeli ktoś ma bardziej przetłuszczającą się skórę, no to tak, ale też nie możemy tego stosować y, bardzo długi czas, bo skórę rzeczywiście wysuszymy. Też czasami jest tak, że na nogach skóra w pewnym wieku lub przy różnych dodatkowych dolegliwościach, na przykład u cukrzyków, ona jest tak sucha, że dodatkowe stosowanie alkoholu, nie zważając na to, że taka, taki ekstrakt jest bardzo korzystny dla naszych naczyń krwionośnych, no to dla skóry może być niekoniecznie. I może też u niektórych osób ogólnie alkohol skórę bardzo mocno podrażnić. Dlatego jest jeszcze inny przepis z kasztanów, który nie będzie alkoholu zawierać. I my z Wami o nim porozmawiamy w kolejnym filmiku. Też Wam pokażę przepis krok po kroku i jak taką maść do smarowania można zrobić. Mam nadzieję, że subskrybujecie kanał i jesteście na bieżąco. Jeżeli nie, to po prostu zróbcie to teraz, zasubskrybujcie, komentujcie, obserwujcie, jakie nowe filmy na kanale będą się pojawiać. A dzisiaj tylko w podsumowaniu jeszcze raz powiem, dla kogo taki intrakt jest jak najbardziej wskazany. Przy obrzękach, przy żylakach, przy pajączkach, przy marznących stopach, jeżeli występują bóle w mięśniach i jeżeli czujemy czasami zmęczenie i taką ciężkość w nogach na koniec dnia. Mam nadzieję, że filmik był dla Was przydatny i napiszcie w komentarzach, czy Wy stosujecie taki intrakt, czy już macie własny wyciąg z owoców kasztanowca. A ja życzę Wam zdrówka i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.